Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj teścik na żywo prostownicy Steampod Loreal Rowenta, której test na, o test na żywo prosiło mnie kilka osób, więc na, na Wasze życzenie coś takiego zrobiłam. Prostownica posiada osiem patentów, niesamowity jakiś sposób wyciskania pary, która pielęgnuje również nasze włosy, temperaturę, którą sobie ustalamy, grzebień i specjalne oczywiście grzejące płytki. Sercem prostownicy jest taki, taka nakładka, dokładka, jak ja to mówię, pojemnik na wodę, w której wytwarzana jest para. Ma ona też takie specjalne po prostu jak gdyby stopki, które ułatwiają oczywiście stosowanie z tej prostownicy, bo inaczej to by wszystko nam zjeżdżało ze stołu. Jest to taki dosyć mały pojemnik, ale wlewa się w niego taką ilość wody, żeby nam po prostu optymalnie wystarczyło. Ja wlewam wodę dejonizowaną, bo tutaj jest za twarda woda. Kable, jak widzicie, są dwa. Jeden kabel jest podłączony do prostownicy, ten grubszy właśnie z tą parą, a drugi jest normalny do prądu. Prostownicy trzeba używać tylko w ten sposób, jak pokazuję właśnie na filmiku, czyli z góry na dół, tak jak pokazują, pokazują strzałki, bo inaczej po prostu tego efektu nie osiągniemy lub para nie będzie się wydobywała. Włącza się ją tak jak każdą inną prostownicę, po prostu przyciskiem tutaj. Wciskając przez dłuższą chwilę, po prostu prostownica się jak gdyby zaświeci i ustalamy sobie wtedy poziom temperatury, jaki chcemy uzyskać. Można sobie oczywiście to ustalić tak, jak nam pasuje do naszej grubości włosów. Jest tutaj ten grzebień, o którym Wam mówiłam, i te jakieś tam super płytki, inne niż wszędzie indziej. Powiem Wam, że ja jestem z tej prostownicy bardzo zadowolona. Mam do niej taki specjalny krem, czyli jak umyję włosy i są już mokre, wysuszone ręcznikiem, lekko osuszone, to po prostu nakładam sobie ten płyn, a do ostatecznej stylizacji używam tego olejku. Tutaj Wam pokazuję, jak włączam prostownicę i przystępuję do działania. Chwileczkę ona się wyświeci na taki jasno-niebieski kolor. Miga nam temperatura. Ja sobie ustalam temperaturę, jaką chcę uzyskać. Akurat w tym przypadku jest to dwieście dziesięć stopni, ponieważ moje włosy tego dnia były wyjątkowo napuszone. I powiem Wam, że takie prostowanie starcza mi na około trzy dni. A tu już przystępuję do prostowania. Mam włosy połączone, podzielone, nie połączone na trzy sekcje. I przystępuję do, do działania. Prostownica się świeci, <laughs> światełko się świeci w prostownicy. Po prostu takimi posuwistymi, jak to zwykle bywa przy prostownicy, ruchami e, działam.
Jestem zadowolona z tej prostownicy. Biorę sobie po prostu każdego, każdego razu odkrywam ją na nowo, w jaki sposób, jaki sposób jest najlepszy dla moich włosów. Mam, mam podzielone, najlepiej mi się prostuje, jeżeli są podzielone na takie minimalnie, minimalnej grubości pasma. Wtedy prostowanie jest na dłuższy, na dłuższy efekt, o tak powiem, dlatego że mam wtedy wyprostowane włosy na trzy dni do następnego mycia. Jest mi dosyć ciężko tam z tyłu sobie oczywiście wziąć i te włosy jakoś no, wydobyć spośród tych kołtunów tam z tyłu się znajdujących, ale staram się, żeby Wam pokazać jak najbardziej widocznie efekt tego prostowania. Dalej Wam po prostu dogadam na końcu, co tam jeszcze wyczułam podczas tego prostowania. Może, mówię, może powiem tylko tyle, że podczas prostowania wydobywa się para, którą możecie tutaj zauważyć. Włosy się stają bardzo błyszczące, bardzo elastyczne, bardzo lśniące, ale również jest taki dźwięk charakterystyczny przy, przy prostowaniu tych włosów, jest przy, przy używaniu tej prostownicy. Jeśli mówimy o tym profesjonalnym prostowaniu, taki jak miałam robiony u fryzjera, to byłam zachwycona tym efektem. Był to mega efekt bardzo wygładzonych włosów, także e, takiego efektu niestety tak jak teraz nie udało mi się uzyskać mm, tą prostownicą, dlatego że uważam, że fryzjer jednak umie pod odpowiednim kątem to wszystko zrobić. E, włosy moje po tamtym prostowaniu były tak przygładzone, że na pewno kiedyś chciałabym ten efekt jeszcze uzyskać. Może sam efekt tego, że ktoś inny nam robi to prostowanie, też ma właśnie duże, duże znaczenie, dlatego że każde pasmo łapie pojedynczo w bardzo małej ilości. Zresztą fryzjerka mówiła mi, żeby łapać bardzo małe pasma, co jak wiecie czasami jest wkurzające, dlatego że schodzi nam niesamowicie długo, a chciałoby się po prostu zrobić to jak najszybciej. Także widzicie, ja używam tutaj normalnego grzebienia, takiego o grubym rozstawie zębów i dopomagam sobie prostownicą cały, cały czas.
I teraz jako ostatni dopomagacz tylko olejek Mystic Oils and L'Oreal, który bardzo, bardzo lubię. Trzy kropelki dosłownie, żeby ujarzmić te baby hair, takie, które mi się pojawiły na czubku głowy, które sterczą we wszystkie możliwe strony, także fajnie, że włosy mi rosną po tym oleju z Baikal Herbals, którym robiłam wpis na blogu, zostawię Wam link, żebyście sobie zerknęły. Oczywiście troszeczkę końcówki, e, przygładzam sobie te włosy tak na swój sposób, taki jak bardzo lubię nosić. E, cieszę się, że ta grzywka mi wreszcie odrosła i zbliża się po prostu to wszystko już tak ku, ku przeznaczeniu takiemu, jakim miało być, bo moje włosy mają właśnie tendencję do, do tego, żeby były proste i chciałam, żeby były wszystkie proste, również grzywka. Tak jak widzicie, włosy są bardzo wygładzone, bardzo mi było to trudno uzyskać moją poprzednią prostownicą, chociaż była bardzo dobra. Zawsze miałam po prostu z tyłu włosy nie do ujarzmienia dosłownie, wszystkie te warstwy. Włosy są gładkie, lśniące i bardzo, bardzo puszyste i wciąż takie leciutkie, także to jest bardzo, bardzo miłe. Polecam Wam tą prostownicę. Pa!